Siemano, witajcie, z tej strony Filipowski. Dzisiaj jesteśmy znowu na Bloxburgu. Gościu, prowadź. Ja siadam do ciebie. Ja chcę tam się dostać. Muszę iść na górę. I idziemy tutaj. O nie, co się odwala? Tu jest drugie piętro. Gościu. O nie, przeciążenie, co to zrobiło? No i przeciążało mnie. Szybko. Gościa też przeciążyło. Patrzcie. Gościu. Takie mocne przeciążenie zrobił ten gościu. Siadaj, gościu, szybciej, pośpiesz się. Wszyscy się chcą tu siedzieć na tym jachcie. No gość. No i spadł, topił się. A nam się zrobiło przeciążenie mocne. Ja muszę się zapytać. Pyszy nic. Szybciej, gościu, popchnij mnie. No i nam przeciążyło. O nie, ten gościu wyleciał przez okno. Gość, od... odpalaj za stery, wchodź. No gościu! Nie umiesz normalnie sterować sterami łódki. Steruj! Do przodu, gościu. Gościu, płyń. Może jest po polsku. Łódź ratunkowa leci. No nie, no zepchnęło go. Gościu, znowu się topisz. Widzowie, przeciążyło nas. Musimy stąd wyskoczyć szybko. Musimy, zaraz zrobię podwójne szkło, żeby nas tu tak nie ściągnęło. Na jednym odcinku o przeciążenie. O. Rozwaliło nam tu okno. Wylecę! Szybko. Jest. Dobra, ten jacht, coś się stało. Co się stało z moim jachtem? Gościu. Ty mi tu powiedz. Szybko, szybko, siadaj, siadaj, siadaj. Utopiłem się. Robię cięcie jak wrócę. Yy, widzowie, musimy szybko. Szybko ratujemy, ratujemy, ratujemy.
Go. Napisałem go. Szybko, płyń. Ja płynię. Płynę, gościu. Dobra, płyniemy, widzowie. Nasz jacht. Nasz jacht tam stoi. Gościu, szybciej, pośpiesz. Dobra, wskoczyłeś. Gościu. Co to jest? Musimy odpalić turbo. O. Ja przyspieszę i do naszego jachtu. Szybko. No i znowu przeciążenie do... Hop, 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 hop. Do jachtu! No i skoczyłem do jachtu. Jak stąd wyskoczyć? Widzowie, przeciążenie. Dobra. Nie, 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 nie. Muszę tam usiąść. Dawaj. Dobra, siadaj. Odpalaj stary! Turbo. No i nie dopłynę. O Jezu. Widzowie. Statek ratunkowy, robię cięcie, musimy znowu zawrócić. Widzowie. Łódka. Szybko, gościu. Boat. Boat. Załaduj łódkę. Szybko buduj. Biorę. Ja buduję tratwę ratunkową. Mam plan z czego? Złoto. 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 Tak. I tu ma być mega booster. Musimy, gościu, wylecieć w kosmos. Żartuję. Musimy wrócić po mój jacht. Ja płynę. Gościu, ja płynę. Ja, ten jacht musi przetrwać. Tam jest Willa Auto i gościu. Odpalam turbo. Tam dolecimy, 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 dolecimy. Nie, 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 nie. O, przeciążenie. No znowu te przeciążenie w tym statku. Ten statek ma jakieś przeciążenia, widzowie. Robię jeszcze raz cięcie i, czek i muszę, i muszę to naprawić. Zrobię kolejną tratwę ratunkową. Robię cięcie. Widzowie, zrobili... Widzowie.
Gość. Gość odbudował. Gość kupił taki sam jacht i jakieś auto ma. Gość, wsiadaj. O nie, jakieś auto pan. No ten wziął podróbkę tego jachta. Płyniemy. Ja muszę dopłynąć. Na tym chociaż nie ma przeciążeń. Na tym nie ma. Czyli na moim jachcie są przeciążenia, a u niego nie. Szybko, gościu, wsiadaj. Wsiadaj. Gdzie tu jest wejście? To jest mój jacht, wersja podróbka. O, tu jest, tu jest, tu jest. To spadło. Tu to ma turbo. Gościu. Gościu coś tam zabudował. Do naszego jachtu. Tu moja łódź przypłynęła. Łódź ratunkowa tam siedzi. Dobra, ten jacht musi... Ten jacht chyba się tu rozbił ta, na zawsze, widzowie. Nie wiem, co się odwala. Ale mam plan, wskoczę tam na garaż. Tylko muszę walnąć w tą łódź. O Jezu, gościu, ratuj mnie. Ktoś musi walnąć całe siły. Mam plan, zbuduję jakiś super turbo jacht. Widzimy się jak znowu. I dobra, wróciłem. Teraz musimy zrobić turbo, super mocny jacht. Milion boosterów. Milion. Mega booster. Cała łódź boosterów. Tyle tu boosterów, tyle tu. I musimy milion boosterów zrobić i tam polecieć. Super turbo. No to... Gościu. Siadaj, gościu. Launch, bo... No gościu, zepsułem wszystko. No gościu, zniknąłem. No i zrobiłem zero dolców. Tam łodzie dalej stoją. Trzeba zrobić mega łódź trzy tysiące. Gościu, załaduj swoją łódź. Mam plan, załaduję super łódź. Robię cięcie, ja zrobię. Widzowie, widziałem, jak moją łódkę podwali. Ja wsiadam tu i odpływam. O nie. Ta łódka się cała zawala. Cała łódka zostaje zawalona. Topimy się, gościu, co żeś zrobił? O jest, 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 jest. I mamy nową łódkę. Nowa łódka.
Gościu wrócił. Gościu. Gościu, włączamy i odpływamy. Hop. Jeden skok. Hop, drugi skok. I tu jest wielka trampolina. Napiszę mu. Dawaj, gościu, płyń. Proszę. O, płyniemy. Ukradli mi statek, nie mamy go. No ile auto ukradli. Szybko. Musimy schwytać złodziei. Może na następnym odcinku schwytamy złodziei Willa auta, widzowie. A ja będę za chwilę wrzucał unboxing. I za chwilę chyba będę musiał łapać złodziei. Musimy. To jest szybka winda na dół. Zwindujemy się. Winduj się. Winduj się. O, zwindowany. Szybko, pierwsze pięterko. Dobra, windą, windą, szybko na górę. Skop. O nie, źle podskoczyłem. Jeszcze raz skok. O nie. No i porwali moją łódź. W następnym odcinku będziemy musieli uratować naszą łódź. Waszą też. Dołączajcie na Discorda, czekajcie, pokażę wam. Ktoś mi tu wysłał. Dołączajcie na Discorda Gangfa. I widać, że jestem na Robloxie. Szybciej. Wszyscy goście. No nie, ci złodzieje nas napadają, patrzcie. O nie. Dobra, jeden się utopił. Muszę wejść szybko do, o, szybko do obronnej kapu, kapuła. Szybko. O, o, o nie. Musimy szybko skoczyć na trampolinie na górę. Muszę turbulencję, ta łódka jest głupia. Gościu, zrób dziurę! O nie, znowu tutaj dobijają. Teraz jeszcze mocniejsze przeciążenie. Znowu przeciążenie, no ktoś musiał usiąść. Ta łódka jest porąbana, nie wolno siadać. Szybko skacz. Dopływają do nas. Szybko. O nie, oni chcą do nas doskoczyć. O nie. Walka, walka, walka. Skacz na dół, skacz na dół. Widzowie, gościu zepsuł wszystko. Gościu wyciągnął dźwignię awaryjną. O nie, szybko siadaj, siadaj, siadaj. O nie.
Nie siadaj, nie siadaj. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Klikaj. O nie, robię cięcie. Widzowie, rozwalają pół statku. Cały statek rozwalają, patrzcie. Napadli mój statek, no i rozwalili. O, super mega kopuła. Wsiadajmy. Muszę dobudować tylko gościowi miejsce. Gościu, siadaj na górze. Gościu, siadaj na górze. Ja na dole. Na górze siadaj. Dobuduję ci super mega kapsułę. No nie. Dobra, super mega turbo. Co się odwala z tą łódką? No i, łuk, no i musimy gonić złodziei z naszego statku. No gościu, nie wymachuj tą łódką tak. Szybko. I cofamy. I to będzie super turbo. Szybko, szybko. Patrz jak szybko. Gościu, wypadłeś ześ. Teraz nie mam gościa do pomocy. Musimy pod niego popłynąć. Gościu, jesteś tam jeszcze? Nie wiem, czy jest. Muszę wysiąść, muszę wysiąść. Zbugowałem się, zbugowałem się, zbugowałem się. Wysiadaj z tej łódki, wysiadaj, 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 wysiadaj. Up, up, up. Dobra, wysiadłem. Musimy iść do niej. Co się tam dzieje? Widzowie, napisałem, że jestem youtuberem i jestem. Ale moja mega super turbo łódka tutaj tu stoi. I mój gościu gdzieś jest, nie wiem gdzie. Widzowie, skończyła mi się pamięć w kamerze, więc do zobaczenia wszystkim. No i pa pa. Tam tą część, która mi się usunęła na, w opisie. Pa pa.